Cześć, witam na kanale Na Pomoc Brodaczowi. Zapraszam do obejrzenia kolejnego pasjonującego filmiku. A dzisiaj przedstawię Wam set LEGO, LEGO City 5-plusowy o numerze katalogowym 60376. Jest to taki skuter i dwie foki. Z tyłu opakowanie prezentuje się tak. Mamy tu narysowany kawałek terenu, skuter, kamerę zabytkową, a minifigurka w skali 1:1 prezentuje się tak. Zatem zobaczmy, ilu worków możemy się spodziewać. Jeden woreczek, nieponumerowane worki, drugi woreczek, dwa baseplate'y, jeden to prawdopodobnie do kawałka terenu, drugi zresztą też. No i oczywiście instrukcja. Instrukcja jak na LEGO nie jest w ogóle pognieciona, jest bardzo chudziutka. Z przodu prezentuje się tak. Z tyłu mamy pokazane zestawy. No nie, niestety mamy wykaz elementów. A nie, przepraszam, są zestawy pokazane. Całkiem ładne. A nasz skuter i kawałek terenu zbudujemy w 10 krokach. Zatem co? Ja zabieram się za budowanie, a my widzimy się za chwilę. Już jestem po budowie, nie zajęło mi to bardzo długo, ponieważ zestaw jest mały, mało elementów, za to trochę drobnych, ale budował się przyjemnie. Zobaczymy poszczególne elementy. A to główny element foka, foka.
Jaka jest, każdy widzi, bardzo fajnie malowana na pyszczku, bardzo udany odlew. Ale to nie koniec fok, ponieważ dostajemy taką malutką, słodziutką foczkę, a także jako zwierzę dostajemy rybę. Rybę w fajnym kolorze, podoba mi się ten kolor, chociaż do ryby średnio pasuje, bo to wygląda, jakby była ryba nadgnita. No i kawałek terenu, gdzie nasze foki i ryba mogą spocząć. W zapasie do pani na skuterze śnieżnym dostajemy taki oto kask. Podoba mi się ten odlew także, to znaczy odlew składający się z dwóch części, ponieważ z gogli, no i z kasku. Minifigurka wygląda tak, jak możemy zobaczyć, także wyposażona jest we włosy razem z czapką, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Alternatywny wyraz twarzy ma taki po prostu plecak, fajny element. Ładnie w ogóle malowana ta figurka. Kieszenie na spodniach, na kurtce. Podoba mi się ta minifigurka. No i oczywiście kamera, jak możemy zobaczyć, kamera zrobiona z wiadra, tego do patrzenia i stojaką, bardzo fajnie wymyślona, a także skuter. Skuter żadnych wodotrysków nie ma. Ładnie zadrukowany element tu z przodu.
Te płozy jedynie mogłyby być w miejscu, a tak to niestety się one ruszają. No ale przez to możemy po nierównym terenie jechać prosto. Z tyłu te zaczepy także są zrobione po to, aby mogły trzymać kamerę. W takim razie co? Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was. Polecam ten zestaw, ponieważ nie mam żadnych wodotrysków, ale to jest dobry sposób do zdobycia fok i kilku elementów, a w szczególności podoba mi się ta kamera. Nie przedłużam już. Dziękuję bardzo za obejrzenie jeszcze raz. Pozdrawiam i życzę znośnego. Cześć!